Witam w trzecim odcinku z cyklu Logarytmy. Omówię dzisiaj prawa działań na logarytmach oraz pokażę na przykładach, jak je stosować w konkretnych sytuacjach. Zajmijmy się pierwszym prawem działań na logarytmach. Jest to prawo dotyczące logarytmu potęgi. Mamy logarytm przy podstawie a z liczby x do potęgi r. Co w takiej sytuacji możemy zrobić? Prawo działań mówi nam, że wykładnik potęgi, czyli to r, możemy przenieść na początek przed logarytm, tak, i pomnożyć tę liczbę razy logarytm, oczywiście przy tej samej podstawie, już tylko z liczby x. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na konkretnych przykładach. Pierwszy przykład. Logarytm przy podstawie 3 z 2 do potęgi piątej. Ewidentnie 2 do piątej, mamy tutaj potęgę. Co w takiej sytuacji zrobić? Piątka, czyli nasz wykładnik według prawa działań, wędruje przed logarytm. Czyli piszemy na początku 5 razy logarytm przy podstawie 3 z dwójki. Piątki już nie ma, piątka poszła przed logarytm. I to jest tyle, bo dwójka nie jest potęgą trójki, czyli nie będziemy zajmować się tu obliczaniem wartości tego logarytmu. Drugi przykład. Znowu mamy tutaj logarytm przy podstawie 4 z 4 do potęgi trzeciej, czyli znowu jest potęga. Trójka wędruje na początek przed logarytm i zostaje nam tutaj logarytm. Logarytm przy podstawie 4 z 4. Tutaj możemy jeszcze dalej policzyć, ponieważ istnieje logarytm przy podstawie 4 z czwórki, czyli mamy 3 razy logarytm przy podstawie 4 z 4 to jest 1, bo 4 do potęgi 1 daje 4. Równa się 3 razy 1, 3. I jest to nasz wynik. Kolejny przykład. Tutaj jest sytuacja odwrotna. Tu będziemy musieli zastosować prawo działań, czytając je od prawej strony do lewej, bo w tej chwili mamy liczba razy logarytm. Według tego prawa ta nasza dwójka, ona wędruje tutaj do wykładnika trójki.
A więc co uzyskamy? Logarytm przy podstawie 9 z 3 do potęgi drugiej, czyli tutaj ta dwójka wędruje, równa się. Możemy jeszcze podnieść 3 do potęgi drugiej, czyli logarytm przy podstawie 9, 3 do potęgi drugiej to jest 9. I zastanawiamy się, 9 do jakiej potęgi da 9, czyli ten nasz kwadracik, 9 do jakiej potęgi da dziewiątkę. Oczywiście do potęgi pierwszej, czyli naszym wynikiem jest jedynka. I kolejny przykład. Również stosujemy prawo działań od prawej strony do lewej, czyli mamy logarytm przy podstawie 8 z 2 do potęgi i tu wędruje do wykładnika nasza szóstka, równa się logarytm przy podstawie 8, no i 2 do szóstej, jak policzymy, można sobie wziąć kalkulator, przeliczyć, 2 do potęgi szóstej to 64 równa się. 64 <clears throat> to jest potęga liczby 8, czyli zastanawiamy się, 8 do jakiej potęgi da 64. 8 do potęgi drugiej, tak? Pamiętamy, 8 do potęgi drugiej daje 64. Przejdziemy do kolejnego prawa działań. Kolejne prawo działań to jest logarytm iloczynu dwóch liczb, bardzo często spotykane w zadaniach. Więc logarytm iloczynu dwóch liczb przechodzi na sumę logarytmów tych liczb. I teraz o czym trzeba pamiętać? To prawo działań możemy stosować tylko wtedy, jeżeli są takie same podstawy. Częściej spotykamy, i to zobaczycie, że te przykłady będą głównie właśnie wykorzystywały to prawo działań, ale czytane od prawej do lewej. Ja wzięłam ten wzór celowo, ponieważ w karcie wzorów maturalnych jest właśnie dokładnie tak ten wzór zapisany. I my natomiast będziemy bardziej go właśnie czytać od prawej do lewej, czyli logarytm przy podstawie a z x plus logarytm przy podstawie a, czyli tej samej z y, przejdzie nam na logarytm przy tej samej podstawie z iloczynu naszych liczb logarytmowanych. Zobaczmy, jak to będzie działało. Mamy pierwszy przykład. Obydwa logarytmy są przy podstawie 6. No i mamy logarytm przy podstawie 6 z trójki plus logarytm przy podstawie 6 z dwójki. No według prawa działań otrzymamy z tego logarytm, już tylko jeden logarytm przy tej samej podstawie z iloczynu liczb logarytmowanych, czyli 3 razy 2.
Równa się, no to mamy logarytm przy podstawie 6, 2 razy 3 to jest 6, równa się, no i teraz 6 do jakiej potęgi da nam 6? Do potęgi pierwszej, tak? 6 do pierwszej daje nam 6 i to jest nasz wynik. Drugi przykład, bardzo podobny. W podstawie mamy 8, jest to suma dwóch logarytmów przy podstawie 8. Pierwszy jest logarytm z dwójki, drugi z 32, więc również ta suma logarytmów przejdzie na jeden logarytm przy tej samej podstawie z 2 razy 32, z iloczynu 2 razy 32. Tak, zapisujemy w nawiasie, równa się, czyli jest to logarytm przy podstawie 8 z 64. Równa się 8 do potęgi drugiej daje 64, czyli wynikiem jest 2. W trzecim przykładzie mamy dwa logarytmy. Tu niektórym może się wydawać, że zapomniałam dopisać podstawy, ale nie, nie, to są tak zwane logarytmy dziesiętne, również bardzo często spotykane. Czyli tak naprawdę, jak nic nie jest napisane, to znaczy, że tu jest 10. Zawsze można sobie gdzieś tam dopisać tą dziesiątkę, jak będziemy się zastanawiać, ile to jest. No i postępujemy tak jak w powyższych przykładach, czyli mamy z tego jeden logarytm przy podstawie 10 z 4 razy 25 równa się. Logarytm wymnażamy 4 i 25, 4 razy 25 to jest 100. No i zastanawiamy się, 10 do jakiej potęgi da 100? 10 razy 10, czyli do potęgi drugiej. I to jest nasz wynik. Przejdziemy do kolejnego prawa działań. Kolejne prawo działań dotyczy logarytmu z ilorazu, czyli z dzielenia dwóch liczb x i y. Na co przejdzie logarytm z ilorazu? On przechodzi na różnicę logarytmów. Tutaj też warunkiem są te same podstawy. I podobnie jak w poprzednim prawie działań, częściej stosowane jest ono czytane od prawej do lewej. Czyli logarytm przy podstawie a z x minus logarytm przy podstawie a z y równa się logarytmowi przy tej samej podstawie a z x dzielone przez y.
I poniższe przykłady będą właśnie wymagały zastosowania tego prawa działań od prawej do lewej. No i zobaczmy, mamy tutaj różnicę dwóch logarytmów przy podstawie 3. Logarytm przy podstawie 3 z 6 odjąć logarytm przy podstawie 3 z dwójki. Więc wynikiem będzie logarytm przy tej samej podstawie. Widzimy, że jest odejmowanie, czyli odejmowanie przechodzi na dzielenie. Tu nie wolno zmieniać kolejności. W liczniku znajduje się pierwsza liczba logarytmowana, w mianowniku druga liczba logarytmowana. I równa się logarytm przy podstawie 3, 6 na 2 to jest 3. Logarytm przy podstawie 3 z 3, co daje nam 1, bo 3 do potęgi pierwszej to jest 3. Kolejny przykład. Logarytm przy podstawie 5 ze 100 minus logarytm przy podstawie 5 z 4. Czyli otrzymamy jeden logarytm przy tej samej podstawie z dzielenia i dzielimy 100 przez 4. Równa się, czyli mamy logarytm przy podstawie 5, 100 na 4 to 25. 5 do jakiej potęgi da 25? Oczywiście do potęgi drugiej, czyli wynikiem jest 2. Trzeci przykład. Tu mamy, już wiemy, że są to logarytmy dziesiętne, że one mają w podstawie 10, więc są takie same w obydwu logarytmach, czyli wynikiem będzie logarytm przy podstawie 10 i dzielimy liczby logarytmowane. U góry będzie 30, na dole 3, równa się logarytm 30 na 3 to jest 10, czyli logarytm przy podstawie 10 z 10 równa się, no i 10 do potęgi pierwszej daje 10, tak? Czyli wynikiem będzie jedynka. Kolejne prawo działań wydawać by się mogło, że nie powinno się tu znaleźć, bo przecież my tutaj mamy potęgę. No tak, ale ta potęga w wykładniku ma logarytm. Na co trzeba zwrócić uwagę? Kiedy to prawo działań zadziała? Ono zadziała wtedy, kiedy podstawa naszej potęgi, czyli to a, jest taka sama jak podstawa logarytmu. I wtedy wynikiem jest liczba logarytmowana, czyli w tym przypadku jest to c.
Stosunkowo proste prawo działań. Zobaczymy, jak ono tutaj nam zadziała. 5 do potęgi logarytm przy podstawie 5 z trójki. Widzimy, że podstawa potęgi 5, podstawa logarytmu 5, a więc wynikiem będzie po prostu 3, czyli liczba logarytmowana. Kolejny przykład, dość podobny. 4 do potęgi logarytm przy podstawie 4 z 5. I znowu mamy podstawa potęgi 4, podstawa logarytmu 4, czyli wynikiem będzie liczba logarytmowana, czyli 5. I trzeci przykład. W trzecim przykładzie już tutaj możemy, no może być mała konsternacja, bo podstawa logarytmu jest 2, a podstawa potęgi jest 8, więc nie zgadzają nam się podstawy na pierwszy rzut oka. Ale przecież możemy 8 zapisać jako potęga liczby 2. Czyli zamiast 8 piszemy, że to jest 2 do potęgi trzeciej, bierzemy to w nawias, do potęgi logarytm przy podstawie 2 z trójki równa się. Mamy potęgowanie potęgi, czyli wykładniki możemy pomnożyć, a więc będzie 2 i u góry 3 razy logarytm przy podstawie 2 z 3 równa się. No i teraz u góry mamy liczba razy logarytm. Już wiemy, że ta trójka sprzed logarytmu, ona może przejść do potęgi liczby 3. Czyli mamy 2 i u góry będzie logarytm przy podstawie 2 z 3 do potęgi trzeciej. Czyli wynikiem będzie liczba logarytmowana 3 do potęgi trzeciej, a to jest 27. I to jest nasz wynik. Co jeszcze może nam się przytrafić w zadaniach z logarytmem, z wykorzystaniem tego prawa działań? No, coś takiego jak jest w czwartym przykładzie, czyli u góry w wykładniku mamy liczba plus logarytm. Wtedy musimy sobie przypomnieć prawo działań na potęgach. Tak? Mamy a do potęgi m razy a do potęgi n równa się a do potęgi m plus n.
Czyli jeżeli mnożymy potęgi o jednakowej podstawie, to wtedy wykładniki dodajemy. Oczywiście działa to w obie strony. Jeżeli mamy w wykładniku sumę dwóch liczb, tak, to możemy takie wyrażenie zapisać jako mnożenie potęg o jednakowej podstawie, gdzie wykładnikiem jednej z nich będzie pierwsza liczba, czyli m, a wykładnikiem drugiej potęgi będzie liczba n. Czyli my tutaj właśnie rozdzielimy ten zapis na dwie potęgi. Czyli możemy zapisać, że jest to 4 do potęgi drugiej razy 4 do potęgi logarytm przy podstawie 4 z 7. O, i równa się. No i teraz co tutaj otrzymamy? 4 do potęgi drugiej to jest 16, tak? Razy, a co będzie wynikiem tego logarytmu? Wynikiem tego logarytmu na podstawie prawa działań będzie siódemka. Czyli 16 razy 7. No i teraz ile to będzie? 112, tak? 2 i 4, 112. Więc dosyć duży, duży wynik. Teraz chciałabym, żebyśmy sprawdzili, czy dobrze zrozumieliście te prawa działań na podstawie kilku przykładów. I pierwszy przykład. Jest tu połączenie wszystkich praw działań, więc zobaczymy, jak możemy tutaj je zastosować. Dwa logarytmy przy podstawie 6 z 3 plus logarytm przy podstawie 6 z 4. O czym trzeba pamiętać? Nie możemy zastosować tutaj prawa działań na dodawanie logarytmów, dlatego że przed tym jednym logarytmem tu na początku jest dwójka. Nie stosujemy tego prawa działań na dodawanie logarytmów, jeżeli mamy liczbę przed logarytmem. Musimy najpierw zrobić z tym porządek, czyli ta dwójeczka, ona wędruje do wykładnika trójki. Zamieniamy ten iloczyn na logarytm potęgi. Więc mamy logarytm przy podstawie 6 z 3 do potęgi drugiej plus logarytm przy podstawie 6 z czwórki równa się logarytm przy podstawie 6, no i 3 do kwadratu to jest 9, plus logarytm przy podstawie 6 z czwórki. I teraz dopiero mamy dwa logarytmy, dodajemy je. Logarytmy mają te same podstawy 6, czyli na podstawie prawa działań liczby logarytmowane należy pomnożyć. Czyli otrzymujemy jeden logarytm przy tej samej podstawie z 9 razy 4 równa się logarytm przy podstawie 6, 9 razy 4, 36 równa się 6 do potęgi drugiej daje nam 36. I drugi przykład, bardzo podobny, z tym, że mamy tutaj minus, więc na pewno gdzieś tam po drodze będzie dzielenie liczb logarytmowanych. Na początek pozbywamy się dwójki przed logarytmem, czyli otrzymujemy logarytm przy podstawie 3 z 6 i tutaj do wykładnika przenosimy naszą dwójkę, odjąć logarytm przy podstawie 3 z czwórki. Równa się, tak. Podnosimy szóstkę do kwadratu, czyli logarytm przy podstawie 3 z 36 odjąć logarytm przy podstawie 3 z 4 równa się. Już mamy tutaj przygotowaną ładną różnicę logarytmów o tej samej podstawie, czyli ta różnica przejdzie nam na jeden logarytm przy podstawie 3 i tutaj robimy dzielenie. U góry będzie 36, na dole czwórka. I mamy logarytm przy podstawie 3, 36 na 4 to jest 9. 3 do jakiej potęgi da 9? Oczywiście do potęgi drugiej, czyli wynikiem będzie tu liczba 2. I ostatni przykład. W obydwu logarytmach widzimy, że przed nimi, przed jednym logarytmem i przed tym drugim stoi liczba, więc ewidentnie nie możemy zastosować od razu prawa działań, mimo że mamy te same podstawy. Najpierw musimy zapisać te logarytmy jako logarytmy potęgi, czyli logarytm przy podstawie 7 z 2 do potęgi szóstej odjąć, tak? Czyli szóstka powędrowała do wykładnika dwójki i w drugim robimy podobnie, czyli mamy znowu logarytm przy podstawie 7 z 4 do potęgi trzeciej i równa się. I najpierw może podnieśmy do potęgi, tak? Czyli mamy logarytm przy podstawie 7, 2 do szóstej to jest 64, odjąć logarytm przy podstawie 7, 4 do potęgi trzeciej to jest też 64, równa się.
I mamy teraz odejmowanie logarytmów o tej samej podstawie, czyli otrzymujemy jeden logarytm przy tej samej podstawie 7. Tworzymy dzielenie, czyli iloraz 64 dzielimy przez 64, czyli jest to logarytm przy podstawie 7 z jedynki. Nie zostawiamy tego logarytmu, ponieważ tu też będzie wynik, bo 7, tak, do potęgi zerowej daje nam 1, bo każda liczba do potęgi zerowej daje 1, czyli wynikiem tutaj będzie liczba 0. Jestem pewna, że teraz działania na logarytmach nie będą już dla Was stanowiły problemu. W następnym odcinku zaproponuję kilka zadań z arkuszy maturalnych, w których sprawdzicie swoje umiejętności z zakresu działań na logarytmach. Zapraszam.